Rano dostałam znowu piękną wiadomość, czyli członka. Nie wiem, co to w ogóle ma być. Wysłanie komuś czegoś takiego, co jeszcze nie jest ani ładne, ani wielkie, ani jakieś wow. Co ja mam, kurde, to jest powiedzenie mów do tego mikrofonu, czy o co tutaj chodzi w ogóle? Teraz nie wiem, czy ten pan się spodziewa brawa za to, że nie jest impotentem. Podzieliłabym się z wami tym zdjęciem, ale powiem szczerze, trochę wygląda, jakby miał stulejkę i nie jestem aż tak bardzo zachwycona tym takim zdjęciem, jeżeli chodzi o estetykę tego członka. Więc panowie, jak już wysyłacie takie zdjęcia, to ustawcie się chociaż troszkę ładnie. Nie zdzierajcie tego tak do dołu i przyciskajcie na dół, żeby on wyglądał jako większy. Tylko róbcie to trochę bardziej estetycznie. Fotografujcie może od dołu, żeby on wyglądał trochę większy. No nie wiem, jak albo połóżcie <laughs> obok jakiegoś kwiatka, różyczka albo coś, żeby człowiek chociaż miał takie złudzenie, że to jest ładne. Jakaś dekoracja by się do tego przydała. Ananas tak na środek. No taki zwykły, normalny to nie.